Siemanko, z tej strony Erdol i pierwszy odcinek z GeoGuessra, czyli nowa seria na kanale. GeoGuessr jest to gra, gdzie upuszczam nas w losowym miejscu na mapach Google'a, a naszym zadaniem jest jak najbliżej wskazać to na mapie. Dzisiaj zagramy sobie jeden duelek, taki rozgrzewkowy na dobry początek serii, więc bez względnego przedłużania zaczynajmy. Pierwszy duel i dzisiaj wyrzuci nas w Ameryce Południowej, już widzę tak na sam początek. Tylko gdzie? Rose Manuel Daycare and Pre-Nursery School. Czy... Nie. To jednak nie jest Ameryka Południowa. <clears throat> Więc gdzie indziej możemy być? Też mogą nam dużo powiedzieć satelity, które mają tutaj. Są skierowane bardzo do góry. Więc słońce nam jakoś pomoże? Nie. Rado już zgadł. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, gdzie to jest. Kompletnie. Botswana jakaś. To była Nigeria. Byliśmy w Lagos, ale pierwsze punkty dla nas, więc jest bardzo dobrze. Kolejna lokacja, gdzie jesteśmy. Mogą nam tutaj powiedzieć Tubo Escodo. Brzmi bardzo latynosko. Pizzeria. Domingo. Domingo. Gdzie jest taki język? Słyszałem to słowo, tylko że nie wiem właśnie w jakim języku. <clears throat> Gdybyśmy mieli jakieś więcej informacji, Domingo. No to jest autobus. Gdybym chociaż się nauczył Pare, to może być Brazylia. Forum. Pare to może być w Brazylii. Bo często jak jestem w Brazylii, to właśnie jest Pare. To może być naprawdę Brazylia. Dobra, zobaczymy tą Brazylię. Tylko jaka Brazylia? Dajmy gdzieś może jakieś... Nie wiem, gdzieś w środku, może gdzieś tu. Zobaczymy, czy to jest Brazylia, czy dobrze pamiętam to, na czym się bardzo często wywalam.
Żadnej domeny nie widziałem. A akurat jeśli chodzi o domeny, to... Tak, to była Brazylia. Czyli jednak nauka nie poszła w las, więc bardzo się z tego cieszę. Lecimy dalej. O, most. <clears throat> Most, żółte pasy. Ruch prawostronny. I NO. Jesteśmy w Norwegii. Bardzo szybko żeśmy znaleźli fajny, chyba że to będzie czerwony śledź, czyli po prostu będzie nas to oszukiwać, ale nie wiem, gdzieś dajmy gdzieś blisko Bergen. Mam nadzieję, że to jest Norwegia. Bardzo dużo, bardzo też te domki mówią, że to może być bardzo norweskie. Mam nadzieję, że nie wywalę się na tym. Ale to norwesko wygląda. Tak, byliśmy w Norwegii, byliśmy pod Oslo, Brevik. No i to chyba będzie szybka runda. O, greckie litery. Jesteśmy w Grecji. To już mogę od razu powiedzieć, grecki alfabet jest bardzo, bardzo mocno rozpoznawalny. No i Grecja rządzi się tymi sprawami, że nie wiem, gdzie to może być. Dajmy blisko Aten, bo to jest jedyne miejsce, gdzie strzelam, jeśli jestem właśnie w Grecji. Mam nadzieję, że to się szybko... Tak, byliśmy bliżej w Grecji. Ale niewystarczająco. Runda, żeby sobie troszeczkę odnowić życie. Jesteśmy gdzieś w krajach, tutaj używa się cyrylicy. Myślę, że to może być po prostu Rosja, bo nie wygląda mi to na żaden inny kraj, który używa cyrylicy. Chociaż jeśli się jeszcze troszeczkę, jak trochę przejedziemy, może coś nam się uda znaleźć, ale jeśli nie, to po prostu damy w europejską część Rosji, <clears throat> bo kompletnie nie wiem, gdzie to może być. Kraje z cyrylicą akurat mają to do siebie, że nie wiem kompletnie co gdzie jest. Straszne ceny, naprawdę straszne. Dobra, dajmy w europejską część Rosji. <clears throat> I to była serio europejska część Rosji, ale troszeczkę bliżej Finlandii niż daliśmy. Dobrze, runda 1,5 damage'a.
I to może być Islandia, albo gdzieś blisko. Nie. To są... To może być Tajwan albo Japonia. To może być Japonia. Kirin. To może być Japonia, naprawdę. Takie automaty właśnie vendingowe jest bardzo dużo w Japonii. Jesteśmy gdzieś nad morzem, dajmy może gdzieś blisko Osaki, gdzieś tutaj. Bo myślę, że to może być naprawdę Japonia. Te znaki bardzo są charakterystyczne. W Japonii są takie bardziej zaokrąglone niż w mandaryńskim. I to była Japonia, blisko Osaki. Byliśmy bardzo blisko. Byliśmy w Matsue, więc Japonia wygrała nam grę. Dobrze, to więc to jest taki pierwszy rozgrzewkowy odcinek o GeoGuessrze. Jeśli będziecie chcieli więcej, na co bardzo liczę, to możecie dać łapkę w górę, napisać też komentarz i zasubskrybować mój kanał. A top 5 z anime najprawdopodobniej pojawi się za tydzień, bo cały czas piszę scenariusz. Miał być teraz, tak jak mówiłem na tym filmiku, ale no niestety nie wyrobiłem się w czasie. I dziękuję wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że spodobał się, więc ja się żegnam. Dzięki, cześć i na razie.